Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu na moim kanale i usiadłam sobie tutaj, żeby Wam opowiedzieć o kilku kwestiach, których nie nagrałam, bo wczoraj okazało się, słuchajcie, że jestem youtuberem <laughs> roku. Nie wzięłam ze sobą, znaczy wzięłam ze sobą kamerę, ale nie włożyłam do niej karty microSD. Więc kamera, jak się domyślacie, kompletnie bez tego nie mogła nagrywać i byłam na siebie zła, a z drugiej strony pomyślałam, dobra, widocznie tak miało być, widocznie nie miało być materiału właśnie z tego dnia, trudno. I kochani, mowa tutaj o naszej niedzieli. Rano oczywiście nie obyło się bez wizyty na naszym eko-bazarku, eko-targu, jak zwał, tak zwał, czyli to fajne miejsce, o którym Wam już opowiadałam, w którym to uznałam, że będziemy się regularnie zaopatrywać, ponieważ to jedzenie smakuje nam wybornie, ono jest przepyszne, wszystkie wędliny, sery, w ogóle nabiał i owoce, warzywa, to wszystko smakuje zupełnie inaczej. Jakoś tak, wiecie co, zaczęliśmy być troszeczkę tutaj z moimi bliskimi przerażeni tym, co się aktualnie dzieje, czyli napływają do nas produkty o różnym pochodzeniu i o różnych wartościach, więc uznaliśmy, że zdecydowanie chyba korzystniej dla naszego zdrowia będzie faktycznie przerzucać się pomalutku właśnie w tego typu miejsca. No oczywiście doraźnie i tak dalej, wiadomo, to nie jest tak, że teraz będziemy jakimiś ekoświrami, bo nigdy nie byliśmy i pewnie też nigdy nie będziemy, Ale zdecydowaliśmy, że co możemy, no to po prostu wolimy kupić tam. A to nie jest taki targ, wiecie, jak targ, że nam się to kojarzy, na przykład jakieś takie lokum w mieście i tam mamy po prostu różnych rolników, ale też osoby, które po prostu sprowadzają różne rzeczy z hurtowni. To jest taki ekobazarek, gdzie wystawiają się producenci danych rzeczy, danych kategorii produktów, takie małe manufaktury i to jest, mam wrażenie, właśnie też zupełnie co innego niż taki typowy ryneczek, bazarek, który znamy i który kojarzymy właśnie na przykład z naszych miast. I przyznam Wam szczerze, że u nas w okolicy my cały czas słyszymy o takich nowo pojawiających się tego typu ekoryneczkach i z reguły one się odbywają w jakichś takich mniejszych wsiach, mniejszych takich miejscowościach, bo nawet nie miastach. I tam przyjeżdżają naprawdę różni, różni ludzie, gospodarze. I wczoraj na przykład rozmawialiśmy z panią, słuchajcie, która przyjeżdża tutaj na ten nasz ekobazarek raz w miesiącu i ma do tego miejsca 160 kilometrów, więc naprawdę te osoby niekiedy przemierzają sporą odległość, żeby dostarczyć swoje produkty, żeby pokazać swoje produkty. Pani akurat zajmowała się nabiałem, miała przeróżne sery, kefiry i tak dalej, i tak dalej. No więc tak to, słuchajcie, wygląda. No niemniej tak chciałam tylko pokrótce powiedzieć, <laughs> że nie obyło się właśnie bez zakupów i ja chciałam Wam też tutaj napomknąć, że na mojego Instagrama, na moje relacje znikają po 24 godzinach, wiadomo, natomiast jeżeli będziecie mnie na Instagramie śledzić, tutaj Wam wyjedzie moja nazwa, to wtedy sobie po prostu w te relacje możecie codziennie zaglądać i ja tam staram się dodawać treści, których nie ma tutaj na YouTubie i na przykład regularnie co tydzień teraz jak tam jesteśmy dodaję Wam zakupy właśnie z tego bazarku wraz z cenami, ponieważ ja wiem, że no słuchajcie, ceny na takich ryneczkach zdecydowanie bardziej różnią się od tych w markecie i też wiem, że wiele z Was, bo piszemy sobie tam w wiadomościach, również korzysta z tego typu ekobazarków i też mniej więcej sobie możemy porównać te ceny, jak to wiecie, w innych rejonach Polski wygląda i to jest fajne i sobie tam właśnie dyskutujemy i tak dalej, i tak dalej, więc zachęcam Was do śledzenia mojego Instagrama, więc tyle o ryneczku, ale no cieszę się, że odkryliśmy to miejsce, że się zdecydowaliśmy i że faktycznie to się odbywa, słuchajcie, w niedzielę, kiedy to wszyscy mamy dzień wolny i możemy się na to wybrać. To też nie jest długo, ponieważ to jest otwarte, słuchajcie, od 9 do 13, także krótki czas, natomiast no tak jak mówię, fajnie, że jest to niedziela, to zdecydowanie w niedzielę nie pracujemy i można sobie to miejsce odwiedzić. I później, kochani, właśnie ta niedziela upłynęła nam naprawdę, naprawdę przemiło, dlatego że mieliśmy jeszcze zaproszenie Tak, dostałam, słuchajcie, zaproszenie. Nie pamiętam, kiedy ostatnio dostałam jakieś takie zaproszenie właśnie w ramach tutaj moich YouTube'ów, Instagramów i tego typu rzeczy. Natomiast zaproszenie było na, uwaga, kosmiczną wystawę. Czyli jak się domyślacie, coś takiego zdecydowanie fajnego dla dzieciaków. I szczerze powiedziawszy, w ogóle tutaj osoby, że tak powiem, zarządzające, osoby, które mnie na tę wystawę zaprosiły, nawet nie prosiły o tym, żebym wspominała na YouTubie. Bardziej tutaj chodziło o taką kooperację na Instagramie, ale stwierdziłam, że powiem, dlatego że naprawdę nam się podobało i przyznam Wam szczerze, że bardzo miło spędziliśmy czas, no ale właśnie, nie wzięłam kamery, mam tylko troszkę takich przebitek <laughs> nagranych telefonem, więc tutaj w miarę mojego gadania powklejam Wam te materiały, to sobie chociaż tak mniej więcej zobaczycie. Cała wystawa zaczyna się od spotkania z przewodnikiem, no i oczywiście przewodnik opowiada nam o wszystkim tym, co najważniejsze, jeśli chodzi o wyprawy w kosmos, o osoby, które brały w tym udział. Mamy też tam do dyspozycji takie różne witryny, w których widzimy no chociażby, słuchajcie, prawdziwy skafander, jaki właśnie astronauta zakłada na siebie. Można poczuć zapach kosmosu. Jest taka specjalna fiolka, taka butelka, którą pani przewodnik otwiera i kto jest chętny, może powąchać, jaki jest zapach właśnie tam, właśnie w kosmosie. No takie niesamowite przeżycia, niesamowite ciekawostki. Jest to szalenie ciekawe i tutaj zdecydowanie myślę, że takie starsze dzieciaki, już takie naprawdę kumające, świadome, no sporą dawkę wiedzy z tego momentu uzyskają. Później już bez przewodnika przechodzimy na dalszą część wystawy. Tam mamy przeróżne gry, doświadczenia, okulary 3D. Możemy naprawdę poczuć się, jakbyśmy byli w rakiecie kosmicznej i wyruszali na taką wyprawę, więc świetny czas. Moja córka niektórych takich atrakcji się troszkę bała. Ona na przykład nie lubi okularów 3D, ją to przeraża, więc z okularów 3D no, nie korzystała, ale z jakichś takich innych rzeczy jak najbardziej. No zdecydowanie spędziliśmy tam kilka ładnych godzin. Można też dokupić sobie warsztaty różne. Ja Wam zostawię linka i wszystkie jakieś tam różne informacje pod filmem, to sobie zerknijcie. Myślę, że to jest super sprawa, właśnie takie miejsca, odkrywanie takich miejsc i odwiedzanie takich miejsc z dzieciakami, no bo to jest nauka przez zabawę, to po pierwsze, a po drugie, no po prostu teraz jest zima. Wiadomo, że takich jakichś aktywności na zewnątrz jest znacznie, znacznie mniej, więc super, super są właśnie takie miejsca, gdzie możemy naprawdę z dzieckiem fajnie i zdecydowanie tak nie byle jak, tak wartościowo spędzić wolny czas. A więc tak nam upłynęła niedziela. Naprawdę, tak jak mówię, super, super miejsce. I jeśli chodzi w ogóle, słuchajcie, o ten Kosmopark, to to są takie wystawy czasowe. Czekajcie, one są w 3 miastach w Polsce, w Warszawie, we Wrocławiu i w Bydgoszczy. W Warszawie są od 19 września do 14 czerwca. We Wrocławiu są od 13 grudnia do 4 kwietnia i w Bydgoszczy od 27 grudnia do 15 lutego. Bilety można też kupić sobie online. Mają Instagrama, mają stronę internetową, więc wszystko możecie sobie tutaj, tak jak mówię, zobaczyć, poczytać i tak jak wspomniałam, my dostaliśmy zaproszenie, no ale uznałam, że też fajnie będzie Wam o tym powiedzieć, bo to jednak jest coś takiego ciekawego, innego. Wiem, że też dzieci właśnie w pewnym wieku bardzo mocno interesują się tematami kosmosu, więc być może macie jakiegoś takiego malutkiego kosmicznego fana, no to wtedy tym bardziej, słuchajcie, taka wystawa. Jeśli chodzi o miejsce we Wrocławiu, w którym się ona znajduje, to jest, słuchajcie, rynek. Sam rynek, Centrum Handlowe Feniks. Super, super, naprawdę lokalizacja. Dobrze, także ten temat mamy omówiony i co dalej w dzisiejszym vlogu? Ja mam dzisiaj taki tydzień, kiedy to zaczynam inną zmianę niż dotychczas. To są inne godziny pracy, ale nie ukrywam, też całkiem w porządku, dlatego że ten mój niespieszny poranek za moment się skończy i będę miała jeszcze dłuższy wieczór niż wtedy, kiedy kończę o 20. W sumie na początku nie wiedziałam, czy mi to będzie pasowało, no ale okazuje się, że nie taki diabeł straszny, więc tak, zdecydowanie jeszcze będę miała, tak jak mówię, chwilę wieczorem dłużej, tak dla siebie i dla domu, i dla dziecka. Także no, taki tydzień, słuchajcie, nowy, nowości <laughs> w pracy. I dzisiaj wieczorem przypuszczam, że do sklepu, do którego to zamawiałam, chodzi tutaj o Media Expert, że przyjdzie, słuchajcie, tablet mojemu dziecku. Tak, tak. Moje dziecko skrupulatnie, rzetelnie, no i oczywiście trochę z moją pomocą i z moim takim strofowaniem, zbierało sobie pieniądze na tablet. Oczywiście co nieco tam, wiecie, trzeba było <laughs> dopomóc, ale to nic. I tak jestem szalenie dumna z mojej córki, dlatego że ona no, wpadła już jakiś czas temu w taki etap, że jak wiecie, dostanie prezent w postaci pieniędzy od kogoś, czy to na urodziny, czy to na święta, czy tam obojętnie, to no, jest to powód, żeby to wszystko wydać natychmiast. I trochę mi zajęło, zanim przetłumaczyłam jej, że no właśnie, jak te pieniądze zacznie odkładać, gromadzić, uzbiera sobie pewną kwotę, to będzie mogła kupić sobie jakąś fajniejszą, konkretną, większą rzecz, o której może marzy, której być może potrzebuje. No i tak, moja córka uznała, że dobra, to jest w sumie niezła myśl, I powiem Wam szczerze, że nieraz było tak, że dostała jakieś tam pieniądze i część z nich na przykład no to była do jej dyspozycji, powiedzmy, nie wiem, chciała jakąś grę sobie kupić, nie wiem, lalkę, bo też miała chwilę takiej fazy na lalki Barbie, ze swoimi przyjaciółkami się nimi bawiły. Także jakaś tam część szła, powiedzmy, na jej wydatki, no ale część też była odkładana. No i teraz przyszedł czas, w którym to naprawdę moja Nadia mogła sobie ten wymarzony tablet kupić. Oczywiście będzie to tablet różowy, jakby <laughs> inaczej. I dlaczego, słuchajcie, tablet? No dlatego, że ja też w sumie jestem za tym, nie będziemy się tutaj czarować, oszukiwać, jednak nasze dzieci są już wychowywane mocno w dobie cyfrowej i no, zdecydowanie ja też nie chcę jej ograniczać, powiedzmy, no właśnie tabletów i tak dalej, żeby oni mają już nawet zajęcia informatyczne w szkole. Ja uważam, że im szybciej oczywiście nauczą się korzystać z tego typu rzeczy, tym lepiej, tym łatwiej dla nich w przyszłości, ponieważ no umówmy się, ale na pewno nasze dzieci w dużej mierze będą pracowały już tylko na komputerach, tabletach i tak dalej. Zresztą zobaczcie sam fakt tego, jak pracuję ja. To jest jednak cała zmiana właśnie przed ekranem. No takie mamy czasy. Natomiast uważam, że na takich rzeczach typu tablet mogą być super aplikacje, super wartościowe treści i tak mam zamiar ten tablet jej tam poprowadzić, żeby naprawdę były jakieś wartościowe rzeczy do ćwiczeń, może do jakiegoś, nie wiem, rysowania, tworzenia. Zobaczymy. A wiadomo, na tablecie mamy większy ekran, więc też będzie dziecku łatwiej. I co ręcznie, to ręcznie, wiadomo, no ale jakiś taki czas na tablecie też będzie można, myślę, wartościowo wypełnić, spędzić. No, także tak, to już od razu tak mówię, żeby tutaj nie było jakichś takich psztyczków w komentarzach, ale no myślę, że większość mam zrozumie, mam prawie dziewięciolatków, no to też zdecydowanie. Dobrze, kochani, i chyba to tyle, jeśli chodzi o mój monolog, tak sobie staram się ułożyć wszystko, ale chyba na ten moment wszystko Wam powiedziałam, także moi drodzy, teraz na momencik się rozłączam i za chwilkę jeszcze wrócę do Was z dwoma zdenkowanymi produktami. Jestem i muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj jestem wyjątkowo zadowolona z mojego makijażu. Uważam, że ten korektor bardzo dużą robotę robi. On tak przepięknie rozjaśnia, patrzę teraz w podgląd, wybaczcie, ale tak ładnie rozświetla tą okolicę oczu, że no, nie mam pytań. Oczywiście z włosami nic nie robiłam, one po prostu sobie wyschły, trochę je podsuszyłam, a potem doschły same. No, niemniej naprawdę powiem Wam, Chyba odkryłam <laughs> nowe makijażowe techniki, słuchajcie, i tak, i będę bardziej i bardziej z tego teraz zadowolona. Pierwsza rzecz, o której Wam już wspominałam, że zużyłam, ale tak jak mówię, to było jedno opakowanie, więc no, dzisiaj pokazuję dwa, szaleństwo. Krem do stóp i ja go uwielbiam. Moja córka nakleiła mi tutaj <laughs> pierniczka. Jest to masło do stóp bardzo wydajne i ono mnie do siebie przekonało lata temu, kiedy to jeszcze było w takiej pomarańczowej wersji, tym, że zapach to nie był taki stricte jak te wszystkie do stóp kremy i tak dalej, czyli taki miętowy, dziwny, tylko ładny, przyjemny zapach. Kiedyś był inny, teraz jest bardziej taki cytrusowy. Tak jak mówię, nie dość, że się zmieniło opakowanie, to jeszcze skład też trochę uległ zmianie, ale konsystencja i moim zdaniem sposób działania pozostały absolutnie te same. I tak jak mówię, ja sięgam po ten produkt od lat. Niekiedy faktycznie z niego rezygnowałam, bo używałam coś innego, nie wiem, a to jakaś firma mi coś wysłała, a to, nie wiem, na przykład jak się kremy u mnie na cerę nie sprawdziły, to ja ją <laughs> zużywałam do stóp, słuchajcie, tak, bez problemu, więc no mówię, jakieś ustępstwa były, ale i tak z reguły zawsze do niego wracam. Teraz DM-y mamy w Polsce, więc super, bo można sobie w każdej chwili kupić. Także tak, jak widzieliście ostatnio kupiłam sobie teraz masło z Fuswol i też jest bardzo fajne, to muszę przyznać od razu, no ale do tego też mam ogromny sentyment chyba, wiecie? Dlatego nie wykluczam, że jeszcze do niego gdzieś tam będę w przyszłości wracać. Bardzo fajne masło do stóp, także Wam polecam. I kochani, kolejna rzecz to odżywka. No wiadomo, odżywka musi być do włosów, więc o, czekajcie, bo chciałam Wam pokazać, proszę bardzo. I to jest ta Only Bio wygładzająca, jak widzicie rozcięta. Został tu ogrom, ogrom produktu po rozcięciu, więc polecam to robić. Niestety, jeśli chodzi o opakowanie, ono nie jest takie, że wydobędziemy z niego cały produkt, więc sporo by się, słuchajcie, zmarnowało. I mamy tutaj odżywkę wygładzającą, która miała dodawać blasku. Naturalna wegańska formuła z olejkiem tsubaki i ekstraktem z papai. Przyjemna odżywka, nie mam jej nic do zarzucenia. Najważniejsze, że nie obciążała moich włosów, a te włosy były fajnie, tak wiecie, nawilżone, takie muśnięte właśnie odżywką, dobrze się rozczesywały, więc tak, przyjemny bardzo zapach. Ja ją kupiłam chyba w jakiejś promocji w Rossmannie, już kompletnie nie wiedziałam, po co sięgnąć, wtedy sięgnęłam po tę, ale jest naprawdę całkiem sympatyczna. Aktualnie mam odżywkę z Isany i pewnie więcej o niej też powiem, jak będzie już zużyta, no ale ta z Only Bio mogę polecić, bo naprawdę fajnie, fajnie działała. Bardziej do takich włosów jak mam ja, czyli takich cienkich, przyklapniętych, bo włosów Wam nie obciąży, także to zdecydowanie.